Cześć, z tej strony Ania Lisiak. Zapraszam na trening w domu dedykowany osobom początkującym oraz seniorom. Będą to bardzo spokojne ćwiczenia, które możecie wykonywać w ciągu dnia, rano bądź wieczorem, w zależności od potrzeby. Jeżeli jesteście gotowi, startujemy.
Ustaw stopy na szerokość bioder. Kolana delikatnie ugięte. Brzuch oraz pośladki napięte. Odsuń barki od uszu, wydłuż kręgosłup. Przenieś ramiona bokiem w górę, weź wdech, opuść z wydechem. Powtórz. Krążenia barków w tył. Skłon głowy do boku. Wysuń brodę do przodu. Cofnij brodę, utrzymując głowę na jednym poziomie. Skręty głowy raz w prawą, raz w lewą stronę. Zatrzymaj głowę w skręcie. Przenieś głowę dołem na drugą stronę. Broda jest cofnięta. Przenieś ją blisko linii obojczyków. Otwórz klatkę piersiową, weź wdech, przenieś ramiona do tyłu. Z ruchem ramion do przodu wykonaj wydech, schowaj głowę między ramiona.
Ułóż dłonie na biodrach. Wykonaj krążenia biodrami. Zmień kierunek. Stań w szerokim rozkroku. Palce stóp skieruj na zewnątrz. Przenieś ramię w górę, spójrz za ramieniem. Zmień stronę. Przenieś ciężar ciała na jedną ze stron, ugnij kolano. Unieś ramię w górę, wzrok skierowany jest w dół. Zostań w szerokim rozkroku. Przenieś nisko ciężar ciała. Wykonaj wyprost kolan z przeniesieniem ramion w górę. Złącz stopy. Marsz w miejscu. Brzuch napięty. Dodaj wymachy ramion przodem w górę. Otwórz klatkę piersiową i skrzyżuj ramiona przed klatką.
Obszerne krążenia ramion w tył. Weź wdech i spokojny wydech. Czas na przerwę. Możesz napić się wody. Oprzyj pośladki o ścianę. Dłonie podparte na udach. Ściągnij łopatki, wzrok skierowany przed siebie. Koci grzbiet, zaokrąglone plecy, głowa opuszczona. Zatrzymaj pozycję. Skieruj bark w stronę przeciwległego kolana. Oprzyj plecy oraz głowę o ścianę. Ustaw stopy na szerokość bioder, napnij brzuch. Zachowaj przerwę na głębokość wsuniętej dłoni w okolicy odcinka lędźwiowego oraz szyjnego. Na przemian przenieś proste ramię przodem w górę. Spróbuj sięgnąć dłonią jak najbliżej ściany, jednocześnie zachowując niewielką przerwę między ścianą a odcinkiem lędźwiowym. Stań przodem do ściany. Przenieś ramiona nad głowę i naciśnij dłońmi na ścianę. Przenieś ramię za plecy, sięgając dłonią jak najwyżej. Zmień stronę.
Oprzyj dłonie o ścianę lub krzesło. Przenieś nogę w tył, dociśnij piętę do podłogi. Przyciągnij kolana do brzucha. Zmień nogę. Przenieś nogę w tył, dociśnij piętę do podłogi. Przyciągnij kolana do brzucha. Oprzyj obie dłonie o ścianę na wysokości głowy. Stopy odsuń od ściany i ustaw w szerokim rozkroku. Przenieś biodra do tyłu, wykonaj dwa razy opad tułowia oraz wyprost. Spróbuj obniżyć nieznacznie dłonie. Powtórz ćwiczenie i jeżeli jest to możliwe, ustawiaj dłonie coraz niżej do wysokości linii bioder. Czas na przerwę. Możesz napić się wody. Przygotuj również poduszkę lub koc pod kolana. Przejdź do klęku podpartego. Palce dłoni mocno rozszerzone. Ustaw dłonie na szerokość barków, kolana na szerokość bioder. Wypchnij plecy mocno w górę, opuść głowę, napnij brzuch i pośladki. Weź wdech, opuść pępek, ściągnij łopatki, głowa uniesiona. Powtórz.
Zatrzymaj się w pozycji neutralnej. Weź wdech. Z wydechem skręć tułów, opuszczając łokieć do maty. Wzrok skierowany w stronę sufitu. Zatrzymaj się w pozycji neutralnej. Weź wdech. Z wydechem schowaj głowę, zaokrąglone plecy. Wysuń biodra do przodu. Wdech, plecy wklęsłe, pośladki do tyłu. Powtórz. Wdech. Wydech. Idąc do tyłu wdech. Do przodu wydech. Zatrzymaj neutralną pozycję. Weź wdech. Unieś ramię w górę, wzrok w stronę sufitu.
Zatrzymaj neutralną pozycję. Okrągłe plecy. Opuść głowę. Wysuń jedno ramię do przodu, przenieś biodra w tył. Wróć do pozycji. Okrągłe plecy, opuść głowę. Wysuń drugie ramię, przenieś biodra w tył. Powtórz. Zatrzymaj pozycję. Przenieś pośladki na pięty, oba ramiona wysunięte do przodu. Przenieś ramię do boku, głowę oprzyj na macie. Wróć, zmień ramię. Przejdź do pozycji siedzącej. Prawa noga jest wyprostowana, lewa ugięta. Chwyć dłońmi za kolano. Wyciągnij kręgosłup w górę. Naprzemiennie wykonaj skręt tułowia z przeniesieniem ramienia bokiem w tył.
Cały czas brzuch jest mocno napięty, kręgosłup wydłużony w stronę sufitu. Wysuń lewą nogę do przodu, prawa noga ugięta. Wykonaj skręty tułowia z przeniesieniem ramienia bokiem w tył. Brzuch napięty, kręgosłup wydłużony. Podeprzyj się z tyłu. Palce dłoni skierowane do przodu, łokcie lekko ugięte. Kolana ugięte, złączone. Przenieś nogi razem. Raz na prawą, raz na lewą stronę. Złącz stopy, kolana rozchyl na boki. Chwyć dłońmi za stopy. Weź wdech. Na wydechu pochyl tułów do przodu. Plecy okrągłe. Opuść swobodnie głowę. Weź wdech. Na wydechu rozluźnij mięśnie. Wdech. Spokojny wydech. Oddychaj w swoim rytmie. Powoli wyprostuj tułów oraz nogi. Przenieś ramię bokiem w górę. Popatrz pod ramieniem na sufit.
Weź wdech, przenieś ramiona bokiem w górę, opuść z wydechem. Wdech, otwórz klatkę piersiową, wydech, okrągłe plecy. Powtórz. Wdech, spokojny wydech. Otwórz klatkę, wdech, okrągłe plecy, wydech. I góra, wdech, spokojny wydech. Otwórz klatkę, wdech. Okrągłe plecy, wydech. Otwórz klatkę, wdech, opuść ramiona.
Bardzo dziękuję za dzisiejszy trening i do zobaczenia na następnym.